Moje najniższe, witam panów.
Dzień dobry.
Jedynka, proszę pana.
Jedyneczki, tak jest. sześćdziesiąt dwa złote.
Proszę bardzo. Proszę. Rany boskie! Co się dzieje? Co się dzieje? To przecież to jest... Panowie, to jest koniec świata, no.
Dziś w programie. Kto zabił emerytkę z Czechowic-Dziedzic? Przedstawimy też zbrodnię na stacji gazu w Końskich.
Dobry wieczór, witam Państwa. Jak już informowałem, nasze studio postanowiliśmy udostępnić rodzinom ofiar, wszystkim tym, którzy się czują pokrzywdzeni, zagrożeni, potrzebują pomocy. Tydzień temu tu w tym studio gościliśmy świadków, którzy w zasadzie przemówili po osiemnastu latach od zbrodni. Zbrodni, której dokonano koło Piotrkowa Trybunalskiego. Opowiadali o tym, że wiedzą, kto zamordował. Niestety te informacje według prokuratury są zbyt słabe, żeby wznowić postępowanie. Będziemy walczyć w tej sprawie. Dziś w naszym studio pani Barbara Kędzierska. Jej syna uprowadzono, porwano dziewięć miesięcy temu. Do tej sprawy powrócimy za chwilę. Jeśli Państwo oczekują od nas pomocy, proszę do nas dzwonić, pisać. Udostępnimy nasze studio. A teraz na chwilę chciałbym powrócić do naszych próśb sprzed tygodnia.
No ale mówiłem tobie, że zadzwonię przecież, nie?
Czekam, w ogóle, w ogóle się nie pojawił.
Bogdan Mikołajczyk handlował na giełdach samochodowych. Został zastrzelony w swoim garażu w Lubinie szóstego listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Zabójca Bogdana Mikołajczyka ma około trzydzieści trzydzieści pięć lat. Wysoki, wzrost sto osiemdziesiąt centymetrów, szatyn, włosy długie. Ubrany był w zieloną kurtkę z kapturem.
Rozwalimy to? Jasne.
Wiele informacji po ostatnim programie będzie pomocnych w ustaleniu personaliów tego mężczyzny, którego zamordowano dwudziestego dziewiątego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku koło Wrocławia.
Była cudowną, spokojną, nikomu nie przeszkadzającą starszą panią. Kto i dlaczego zamordował Małgorzatę Grzegorczyk?
Czechowice-Dziedzice leżą dziesięć kilometrów od Bielska Białej. Było to dziewiętnastego lipca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Podwórzem kamienicy położonej przy ulicy Niepodległości siedemdziesiąt dziewięć szedł mieszkaniec tej posesji Zygmunt R. Po chwili pan Zygmunt pod zwałem opon znajduje obnażone zwłoki kobiety. Nie ma wątpliwości, że zamordowano jego sąsiadkę Małgorzatę Grzegorczyk.
Panowie, szybciutko, o tam, to moja sąsiadka.
Pokaż torebka. P T. Zwłoki leżą.
Nie żyje.
osiemdziesiąt z osiedla osiemdziesiąt siedem. Odnaleziono zwłoki przy ulicy Legion Niepodległości siedemdziesiąt dziewięć. Przyślij ekipę dochodzeniowo-śledczą.
Grzegorczykowa była od dawna na rencie. Z rzadka utrzymywała kontakty z rodziną. Wyjątkiem była Ela, siostrzenica, która opiekowała się staruszką.
Tu masz kawę.
Tylko uważaj, kochanie, uważaj, żeby nie, nie, nie rozlać.
Tu masz tabletki, masz teraz zażyć to, a ty zażyjesz wieczorem.
Oj, a ty ciągle z tymi tabletkami, dziecko, to i tak nic nie pomoże.
Tak jak zwykle, dobra?
Dzień dobry, sąsiadko. Do...
A dzień dobry, dzień dobry, panie Andrzeju, dzień dobry.
A dokąd się wybieramy?
No jak to dokąd? Na rehabilitację, nie wie pan, trzeba się ratować.
Oj, życzę dużo zdrowia.
Oj, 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 panie Andrzeju, przepraszam, no pan.
Dużo zdrowia życzę. To...
No.
Ale niech pani nie zapomni do nas wpaść dzisiaj wieczór, żona pyszny kurczak piecze.
Ale co pan opowiada, gdzież ja bym mogła państwa obiadać? Nie, nie, panie Andrzeju.
No to do widzenia.
Dziękuję, dziękuję, do widzenia.
Wśród sąsiadów pani Małgorzata uchodziła za osobę spokojną i miłą. Często chodziła na zajęcia rehabilitacyjne do pobliskiego domu dziennego pobytu pod altanką. Cierpiała na choroby układu krążenia i cukrzycę. Na rehabilitację pani Małgorzata chodziła prawie codziennie. Tak też było osiemnastego lipca tego roku. Tragiczne zdarzenia, które teraz rekonstruujemy, miały miejsce wieczorem. Około dwudziestej pierwszej trzydzieści pani Małgorzata odwiedziła swoich znajomych, którzy często wspomagali ją, dając różne rzeczy, głównie ze swojego ogródka.
Dobry wieczór!
Dobry wieczór, Małgosiu, no.
Dobry wieczór. Przepraszam, że tak późno, co? Strasznie późno, nie gniewacie się?
A ja ci, a ja ci zawsze mówię, nie chodź tak wieczór, a ty, ty mówisz, że ci się stanie.
No, co może mi się stać? No powiedz sama.
A, no to chodź, jak już przyszłaś, no to już chodź, na chwileczkę, ale troszkę sobie siedniesz, no żeby odpocząć.
Nie, nie, dziękuję, już naprawdę bez kłopotu dla was. Nie, jesteś kochana, chcesz jeszcze ze mną gadać, tak?
No.
Ale już za późno, darujcie mi. Jutro przybiegnę. Jutro przybiegnę i sobie pogadamy.
Pani Małgosiu, no skoro pani nie chce wejść, to proszę bardzo, niech pani coś weźmie troszkę, no bo ciężko pani będzie.
Tak, tak. Oj, bardzo, bardzo dziękuję. Bóg zapłać.
No, proszę bardzo.
Bardzo, bardzo dziękuję.
Zdrowia życzymy.
Dobra, jeszcze raz dziękuję.
Tak, no, no. No to szczęśliwej drogi, no, a,
Dziękuję, do zobaczenia.
Do
Idę,
a jak drugi
zobaczenia.
idę, ale będzie kolacja.
raz pójdziesz, to przyjdź wcześniej.
<laughs> Dobrze.
No to szczęśliwej drogi.
Dziękuję wam, dziękuję, dobrej nocy.
Dobranoc.
Śpijcie spokojnie, dobranoc, Bóg wam zapłać.
A drugi raz przyjdź wcześniej, nie tak późno.
Ha, pewnie, nie, już obiecuję, obiecuję.
Wracając do domu, pani Małgorzata nie zauważyła, że ktoś ją obserwował.
Co, co, co pan, co pan, nie, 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 o, ludzie, ludzie, Jezu, Jezu, Jezu.
O, słyszałaś? Zgaś światło. E, to chyba jakieś lumpy.
Szkoda, że sąsiedzi pani Małgorzaty nie zareagowali właśnie wtedy. Być może nie byłoby tak tragicznego finału.
Nieznany sprawca bestialsko zabił swoją ofiarę, rozebrał do naga i porzucił ciało, przykrywszy je samochodowymi oponami.
Panie komisarzu, zboczeniec, szaleniec, kto jest mordercą? Jaki macie portret tego mordercy?
W tej chwili trudno jednoznacznie określić, kim jest ta osoba, która dopuściła się tak bestialskiego czynu. Na pewno jest to człowiek o głęboko zaburzonej psychice. No, świadczyć może o tym chociażby wiek ofiary, sześćdziesiąt pięć lat, modus operandi i wszystkie inne okoliczności towarzyszące temu zdarzeniu. Ofiara została znaleziona na zapleczu własnego domu, rozebrana, przykryta oponami. Najprawdopodobniej nie doszło do żadnego stosunku seksualnego. Sekcja nie wykazała obecności plemników.
Ta zbrodnia mogła być zupełnie przypadkową, prawda? Ten sprawca mógł się przypadkowo pojawić i zobaczyć panią Małgorzatę idącą późnym wieczorem.
Tak, oczywiście. Natomiast jedna z wersji śledczych mm, mówi o tym, że mm, pani Małgorzata znana była z tego, że lubiła wieczorami spacerować po Czechowicach-Dziedzicach, szczególnie wieczorami. Wracała wówczas od znajomych. Natomiast to, czy ktoś za nią szedł, nie jest tak stoprocentowo pewne. Sprawca równie dobrze mógł się na nią zaczaić w miejscu zamieszkania, bowiem zaplecze tego domu na ulicy Niepodległości siedemdziesiąt dziewięć znane jest z przebywania różnego rodzaju elementu przestępczego. Tak.
zero trzydzieści trzy osiemset dwanaście czternaście siedemdziesiąt i osiemset dwanaście dwanaście piętnaście. Policja w Bielsku Białej czeka na informację od państwa. Może ktoś z państwa wyjaśni tajemniczą śmierć pani Małgorzaty. Może wie, kto to zrobił. Może był świadkiem tego zdarzenia, bądź widział mężczyznę obserwującego idącą panią Małgorzatę. Jeszcze raz liczymy na państwa pomoc, a nasz telefon zero osiemset sto dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem. Pani Barbara Kędzierska przyjechała do nas z Redy. Jej syn Paweł zniknął, czy też został porwany dziewięć miesięcy temu. Czy są jakieś nowe sygnały w tej sprawie, którą już się raz zajmowaliśmy?
Nie, do, do dnia dzisiejszego syna nie odnaleziono i nie ma żadnych y, konkretnych informacji. Wszystkie informacje, które napłynęły, zostały sprawdzone i są w dalszym ciągu sprawdzane, ale żadna się nie potwierdziła.
Pani była w wielu miejscach kraju, sprawdzała, spędzi-, sprawdzała e, wiele e, ochronek, domów opieki, e, domów dla narkomanów. E, dłuższy czas spędziła pani w Warszawie i tam właściwie pani bardzo blisko Pawła była, prawie że się już pojawiał.
Zatrzymano, byłam w Warszawie Trzy tygodnie temu zatrzymano chłopaka bardzo podobnego do Pawła. Okazało się, że to nie był mój syn.
Ja bym chciał na moment powrócić do tego, co pokazywaliśmy w sprawie Pawła.
Osiemnastoletni Paweł Kędzierski był uczniem trzeciej klasy Zespołu Szkół Zawodowych numer jeden w Gdyni przy ulicy Śmidowicza. Paweł mieszkał w Redzie przy ulicy Rzemieślniczej wraz z matką i starszą siostrą. Matka Pawła prowadzi dobrze prosperujący warsztat samochodowy. W ostatnich kilku miesiącach Paweł, jak to mówią, oszalał na punkcie Volkswagena Garbusa, którego remontował.
No cześć.
Cześć, cześć. No widzisz, kurczę, beznadziejnie, no. Beznadzieja kompletna. Ten silnik wymontowałem, się nie nadaje do niczego.
Być może dla zdarzeń, które rekonstruujemy, miało znaczenie poszukiwanie silnika do Garbusa.
Czego szukasz?
Silnik, ale do Volkswagena.
Jakiego Volkswagena?
Do, do Garbusa.
No ale to nie są silniki od Garbusa przecież, nie?
No.
No nie, ale ja się ogólnie tą silnikami Tak, bo ja jestem właścicielem tej firmy lakierniczej.
interesujesz się?
Przejdźmy teraz do decydujących wydarzeń, które miały miejsce szesnastego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Rano Paweł pojechał do szkoły w Gdyni. Po południu skończył lekcję i wrócił do domu w Redzie. Z domu telefonował w kilka miejsc i odebrał też kilka telefonów około godziny osiemnastej, między innymi telefon od nieustalonego kolegi.
A dokąd to, Pawełku?
Marcin dzwoni, może wreszcie będę miał ten silnik.
Naprawdę?
Tak, tak, już wiesz.
No ale tyle telefonów dzisiaj było do ciebie.
Dobrze, ja ci wszystko wytłumaczę, tylko jak wrócę. Teraz muszę lecieć.
Dobrze, a o której wrócisz?
Za pół godzinki gdzieś.
No tylko na pewno.
Dobrze. Pa, pa.
Pa, pa.
O, jesteś nareszcie.
Cześć. Dzień dobry.
No i jak?
Co jak?
No, szmal jest?
No teraz przy sobie nie, no ale ja mogę w każdej chwili mieć. To...
Słuchaj, w każdej chwili wejdź, no pogadamy.
Siadaj, siadaj, chodź. Siadaj. Dzień dobry panu.
Dzień dobry, no. Cześć.
Do... Jak z silniczkiem? Ile?
No, Będzie, ale kasę masz?
tysiąc pięćset? No nie, no w tej chwili nie mam. No ale panowie, no przecież nie będę kota w worku kupował, no pokażcie mi ten silnik, no.
No ale coś ty taki raptus, no zobaczysz silnik, ale my musimy zobaczyć pieniądze.
no, No, ja jak, no wpierw pieniądze, a później silnik, nie.
No tak, co ty?
nie ma Ja ci, ja ci pokażę.
Siadaj tu!
Paweł! Paweł!
Po upływie kilku minut matka usłyszała wołanie syna o pomoc. Wybiegła na taras, ale nikogo już nie widziała. Znaczący moment nastąpił tego wieczora około godziny dwudziestej trzydzieści, kiedy do Kędzierskich zadzwonił nieznany mężczyzna.
Halo? Tak, słucham, tak to ja.
Proszę pani, pani kocha swojego syna, prawda?
Oczywiście, że kocham swojego syna, o co panu chodzi?
Proszę pani, mamy pani syna.
Ale co to znaczy dużą bańkę? Ja nie rozumiem.
Pani się popyta tam może w swoim środowisku. Duża banieczka, to znaczy duża banieczka. Odezwiemy się w przyszłości.
Ale ja muszę wiedzieć, czy macie mojego syna.
Proszę pani, tutaj ja dyktuję warunki, dobrze?
Pani Kędzierska, choć powiadomiła policję o zniknięciu syna, nie powiedziała o telefonie od porywaczy. Rozpoczęła poszukiwania na własną rękę. W Redzie i okolicy rozwiesiła kilkadziesiąt komunikatów.
No stary, miałeś obiecane, to sobie drynknij do mamusi.
Zamknij dziób.
Halo? To znowu my, proszę pani. No jak, chce pani zobaczyć Pawełka?
Oczywiście, że chcę go zobaczyć.
Rozmawialiśmy już o tym. Duża banieczka.
Mam uzbierane już te pieniądze.
Wreszcie pani Kędzierska decyduje się na przekazanie okupu miliarda starych złotych porywaczom. Składa je w umówionym miejscu. Złożenie okupu nie przynosi jednak żadnego rezultatu. Po Pawle ani śladu. Matka postanawia o porywaczach powiadomić policję. Mimo kilkumiesięcznych poszukiwań do tej pory nie udało się wyjaśnić, co stało się z Pawłem Kędzierskim.
W naszej rekonstrukcji sugerowaliśmy, że Paweł został porwany. Czy to jest prawdopodobne?
No mogło tak być, bo porywacze później odezwali się i żądali okupu.
Po tym naszym programie były jakieś informacje, które też wskazywały na Warszawę. Nawet dwie osoby były przekonane, że widziały na pewno Pawła. Policja, pani szukaliście, niestety Pawła nie znaleziono.
Nie znaleziono. To był właśnie ten chłopak, którego wszyscy wskazywali, ale to nie był mój syn.
A może syn specjalnie zerwał z panią kontakt i nie chce się ujawnić? Może ta próba nasza kolejna dzisiaj apelu yy, do kamery pozwoliłaby na odnalezienie go. Może jego sumienie ruszy, jeśli on się ukrywa, bo i taka jest wersja.
No, no, no może być, jeżeli mogę się zwrócić z takim apelem do ciebie, Pawełku, odezwij się, jeżeli gdziekolwiek jesteś. Cała rodzina na ciebie czeka, kochamy cię wszyscy. Cokolwiek się stało, odezwij się.
Bardzo liczymy na pomoc Państwa w tej sprawie. Te sygnały, które napłynęły do nas po poprzedniej publikacji, przyniosły wiele informacji. Niestety żadna z tych informacji nie potwierdziła tego, że Paweł jest, żyje, że nie chce tylko nawiązać kontaktu z rodziną, czy też, że ktoś go przetrzymuje od dłuższego czasu.
Jeżeli mogę zwrócić się do Państwa z takim ogromnym apelem, jeżeli ktokolwiek coś będzie wiedział w sprawie mojego syna lub może wie, gdzie on może przebywać, to proszę o kontakt z, tutaj z redakcją programu dziewięć dziewięć siedem.
zero osiemset sto dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem to nasz numer, bezpłatna linia, bezpłatnie Państwo dzwonią z każdego miejsca w Polsce do naszego programu. Prawie trzy lata minęły od zbrodni, jakiej dokonano w Końskich. Wtedy to zamordowano dziewiętnastoletniego Artura Goworka. Do tej pory nieznany jest sprawca tego zabójstwa.
Końskie, niewielka miejscowość w województwie świętokrzyskim. Nieopodal przejazdu kolejowego położona jest stacja tankowania gazu do samochodów. Było to ponad trzy lata temu, dokładnie dwudziestego drugiego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku. Ruch tu zwykle był niewielki, niewielkie też obroty. Wieczorem przyjechał właściciel, by zabrać utarg i zamknąć obiekt. Na stacji był wtedy jego pracownik Artur Goworek.
Boże, Artur. Artur, co się stało? Jezus. Halo? Policja? Nie wiem, no człowiek tutaj leży u mnie, ma całą głowę rozbitą. Nie wiem, no, no, no może żyje. Tak, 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 proszę tutaj do stacji paliw, zaraz za przejazdem kolejowym. Tak, tak, tak. Tak, proszę, proszę natychmiast przyjechać.
Wzywaj pogotowie szybko. Szybko.
Jak ustalono później, przyczyna śmierci młodego sprzedawcy to uderzenie tępym narzędziem w tył głowy. Była to najprawdopodobniej rurka. Z kasy zniknęło tysiąc trzysta złotych. Artur Goworek od niedawna pracował na tej stacji. Był młodzieńcem bezkonfliktowym, nie miał nałogów, miał za to nienaganną opinię.
Ile nalać? Do pełna. Do pełna, jak zwykle. Proszę.
W niedzielę tankujecie też?
Tak, tankujemy. Do południa tylko, ale tankujemy. Równiutkie dwadzieścia złotych.
I gotowe. Proszę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Zapraszamy.
Do widzenia.
Do widzenia.
Tragicznego dwudziestego drugiego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku Artur pojawił się na stacji rano.
Cześć.
O, hej, poczekaj.
Przyniosłam ci te książki.
Już. Już zamknę. Coś tam jest jedną krótkę. Wejdź do środka. No, siadaj. Fajnie, że przyszłaś, bo dzisiaj jest kiepski ruch. Nie mam nic do roboty.
Przyniosłam ci te książki, o które mnie prosiłeś.
Świetnie. Prowadzenie. O, świetnie. Będę miał co czytać nareszcie.
Nic nie wskazywało, że zdarzy się coś tragicznego. Tak było do godziny dwudziestej. Wtedy podjechał samochód nieustalonej marki.
Dzień dobry.
Dobry. Zadychę.
Zadychę.
No.
Robi się.
Co słychać?
A, nudno.
Klientów dużo?
Dzisiaj jakoś tak marnie akurat.
Poczekamy jeszcze chwilę.
Kończy tankować.
No, kończy tankować. Niech zatankuje do końca.
Dobra.
Gotowe?
Gotowe. Dziesiąteczka równa.
No.
No. No to cyk. No, to dziękuję.
W porządku?
Do widzenia. Zapraszamy.
Siemanko. Widzisz coś?
Szukaj szybko tych pieniędzy. Szybciej, bo ktoś nadchodzi.
Nie ma.
Szybciej.
Są. Bierz, bierz no. Patrz jeszcze, czy gdzieś nie ma. Nie, nie.
Nie ma.
Ponad trzy lata minęły od tej zbrodni. Nie mamy żadnego portretu pamięciowego, nie mamy żadnego rysopisu sprawcy. Niewielka miejscowość, no taki trochę to nasz lokalny apel będzie chyba do telewidzów.
Tak to właśnie wygląda. Niestety policji pomimo tych upływu trzech lat nie udało się ustalić żadnych świadków tego morderstwa. Założono w śledztwie kilka wersji, niestety żadna z nich nie doprowadziła do zatrzymania sprawcy czy sprawców tego brutalnego mordu. Przypominam, działo się to w sierpniu, a więc jeszcze o godzinie dwudziestej jest dosyć jasno. Mówi się, że był widziany w pobliżu samochód osobowy, lecz y, ci, którzy widzieli ten samochód, nie są w stanie powiedzieć, jakiej był marki, ba nawet jakiego koloru.
Motyw y, chyba jednak rabunkowy, mimo to, że tam zginęło niewiele pieniędzy, to jednak trudno to mówić bo, o jakimś innym motywie, ponieważ Artur był takim chłopakiem bezkonfliktowym, nie miał żadnych wrogów z tego, co pamiętam, w związku z tym pozostaje chyba ten jeden motyw.
Faktycznie pozostaliśmy przy motywie rabunkowym. Zginęła tam co prawda nie bardzo duża suma pieniędzy, bo około tysiąc trzysta złotych. Jest to dzienny utarg, jaki każdego dnia y, był zbierany na tej stacji paliw. To było około tysiąc trzysta do tysiąc dwieście złotych. Z pomieszczeń biurowych nie zginęło nic oprócz saszetki ortalionowej, gdzie pieniądze były.
zero czterdzieści jeden trzysta czterdzieści dwa dziewięćdziesiąt dwa czterdzieści i trzydzieści cztery trzydzieści dwa dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem. Przypomnę, kierunek zero czterdzieści jeden do Kielc. Policja w Kielcach bardzo liczy na Państwa pomoc. A my liczymy państwa, na Państwa obecność za tydzień, kiedy to zaprezentujemy między innymi.
Za tydzień będziemy prosić Państwa o pomoc w ustaleniu personaliów mordercy Krystyny D. z Krakowa. Pokażemy też wiele pochodzących z kradzieży przedmiotów, które nie mają właściciela. Przed czyhającymi na Państwa niebezpieczeństwami ostrzegać będą znani aktorzy Irena Kwiatkowska i Jan Kobuszewski.